Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj chcę przetestować nową grę. Crayta. Wczesny dostęp ogólnie jest. I zobaczymy, co to jest. Niektórzy mówią, że to jest od Fortnite'a?
No takie, to jest takie Roblox Fortnite.
Tak Roblox? Tak. Coś, jakieś tworzenie gier? Zobaczymy. Ja widziałem tylko u jednej osoby gdzieś na YouTubie to, więc chcemy to przetestować. Zobaczymy, co to w ogóle jest.
To jest może takie połączenie Robloxa, Fortnite'a i Brawl Stars trochę.
Więc piszcie w komentarzach, czy ktoś z Was już miał do czynienia z tą gierką Crayta. Crayta. Jest za darmo do pobrania na Epic Games. Jest Crayta.
Tak.
Jak jesteś nowy na kanale, to zostaw suba, łapę w górę, napiszcie komentarz, czy graliście w tą grę, czy słyszeliście o niej, czy już macie zainstalowaną grę, czy gracie.
Tak.
My założymy chyba konto. Chyba już jest założone konto, bo tu mamy konto Epic Games. Nie wiem, nie wiem. Pierwszy raz odpalam tą grę. Więc testujemy to, zobaczymy, co to w ogóle jest.
<laughs>
Nam się giera.
Czyli trochę podobne do Minecrafta, bo kwadratowe.
Kwadratowe.
No i
Podobne do Fortnite'a, bo postacie są podobne.
no postacie i jakieś tam szkielety, to tak.
Okej.
O Jezus. Weź mi jakiegoś chłopa. Jak...
Nie wiem, czy teraz ty chcesz to tworzyć.
Tak, to
No to sobie później stworzysz. Dobra, no to nas nie interesuje.
A jak się to potem tworzy?
Głowę mu tylko zrobimy. A gdzie są włosy?
No, nie tu.
Make-up.
Nie tu.
Make-up sobie można zrobić.
<laughs> Nie make-up.
A zrobimy z make-upem.
Nie.
Facjata. Dobra.
O,
Wygląda jak kobieta.
<laughs> o, to jest kobieta. Czekaj.
Włosy.
O! Nie takie, nie!
Czy to jest kobieta z brodą?
Nie te.
Robimy kobietę z brodą.
Ej, nie! <laughs> A jak się potem zmienia?
Nie wiem. Jakiś dron.
Chyba... A customize potem się zmienia.
Action, quick chat.
Można jeszcze zmienić tą ikonkę, co tam jest.
Akcje tu są.
Prawym.
Ikonka.
O, tego smoka, no.
Tu jest jakiś spad effect.
Potem się zmienię całkowicie.
No gdzie tu się zmienia?
Płeć?
Nie wiem, czy tu jest base, custom, under? Nie wiem.
Ale to jest wszystko to samo. Tylko jeszcze gdzieś...
No dobra, tu jest papier jakiś toaletowy? A nie, to jest bransoletka.
<laughs> A jeszcze chyba gdzieś można zmienić grubość.
Dobra.
Chyba. Ale nie wiem.
Current. Jest a finish.
O!
Home.
One. Dobra, gdzie się teraz zaczyna?
Tu masz tak wielki tu macie chyba te gry.
O!
Sugestie. Macie Split Battle Royale. Tracks jakiś.
O, Battle...
Battle Pass. A zobaczcie, to jest Battle Pass też dostępny.
O!
Mam zerowy level.
Karnet bojowy.
Tak, taki jakby karny bojowy.
Czyli
Możecie sobie odblokować ekskluzywne rzeczy.
To jest zgapione z Fortnite'a.
Tak, później mamy play i tu mamy chyba te gry.
O, chyba tu. O.
Tak, tu mamy. Zobaczcie, ile tego jest.
Weź coś wypróbuj, nie wiem.
I tu mamy bardzo dużo tych gier.
O, Tycoon jest.
Tycoon?
No, to jest takie, że się buduje taką wielką willę.
Escape też ucieczka ze szkoły.
O, potem będę musiał to sprawdzić. Escape room. Znaczy, no.
Rekomendowane. No zobaczcie, taki to jest Roblox.
Weź tam spróbuj tą ucieczkę ze szkoły.
No dobra, możemy też stworzyć coś swojego.
O.
Pusta mapa. Collection Game. Social.
Offline. Tu się chyba dodaje kogoś.
Tak. Ale...
I tu można też joinować do kogoś.
No jestem DadSonPL.
<laughs> O, tu się kupuje za taki...
Store, tu jest sklep.
To jest trochę takie jak fałdolce.
No tak.
To są fałdolce przerobione.
Dobra, lecimy.
Play.
Play.
Ucieczka z szkoły.
Tak. To jest jakiś prop hunt najbardziej popularny.
To po prawej. O, prop hunty.
10 tysięcy osób, ale ucieczka... Gdzie była? Dobra, to robimy to.
Tam, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej.
Ucieczka ze szkoły.
O! 19!
Dobra, gramy.
O a tam jest lawa.
Roblox.
Ej, to jest...
Roblox w Fortnite.
Ej, to jest, chodzi o to, że w szkole lawa się podnosi, trzeba skakać. Taki parkour. Tam było na miniaturce.
Na razie mamy zainstalowane to na jednym komputerze, będziemy później testować we dwóch, będzie pewnie kolejny odcinek. Jak nam się ta gra spodoba, to myślę, że będziemy, no...
Mi się już spodobała.
Nagrywa. No skąd wiesz, że jeszcze nawet nie grałeś? Dopiero jesteś w menu. Ja nie wiem, można się spodobać...
<laughs> No menu mi jest fajne.
Po menu może się komuś gierka spodobać, jak widzicie. No zobaczymy.
O. O. Ej, open menu. Escape.
Reset to start. No, dobra. A tu jest, zobaczcie, tablica.
Skacz. Ej, bo lawa się podnosi.
No ale gdzie mam uciekać?
Nie wiem.
Tu już była chyba szkoła.
<laughs> No była, no. <laughs> Kiedyś była. Po autach skacz.
Ale gdzie mam tu skoczyć?
No tu, po tym aucie. O!
Mhm.
Tu, dasz radę. Teraz po tym.
Nie wiem, czy ty mi dobre miejsce prowadziłeś.
<laughs> No nie wiem. Ja z automatyka to wolę.
A grałeś, było coś takiego na
Tam.
jak to się nazywa? Na Robloxie?
No, grałem. Ale prędzej to na Minecrafcie grałem.
Ja mam iść do szkoły? Przecież ja mam chyba z niej uciec.
<laughs> No masz uciec ze szkoły.
No ta szkoła już jest spalona cała.
Ej, ty, bo cztery, bo ty, tu minutnik leci.
No ale nie wiem po co.
Ja w sumie też wiem. Może tu jakiś ej, tu, po szybie, po szybie.
No to już coś mi się wydaje, że to jest jakieś pozamiatane.
No, spadłeś. Tu jest ten, spawn point.
Nie wiem, nie podoba mi się to. Dobra. Ta szkoła mi się nie podoba. Lecimy dalej.
O.
Nie wiem co na razie to...
A, był jakiś problem.
Dobra, to lecimy.
Prop hunty.
Dziwna ta szkoła. Chyba że to, bo już to spalona ta szkoła. To powinno być to, że ta jest cała szkoła i trzeba uciec ze szkoły, ona się zawala, pali i uciekamy i tyle. A tu jakieś tam do szkoły iść? Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Jak ktoś wie, o co chodzi, to pisze.
No.
Można tu stworzyć swoje też mapki.
Ja będę tworzył.
Gdzie jesteśmy? Jest kamera.
Kamera to jest. Ej, bo pan. Timer!
A to już chyba jest pozamiatane.
Tu.
Nie mogę dołączyć, czy co? Czy muszę poczekać, aż wszyscy... Aż tamtych się trzech zginie jeszcze. Tak, czas, trzeba poczekać.
4.
Czterech. Dobra, to przyspieszymy to.
Dobra, koniec.
Dobra jest. To lecimy teraz. Restarting za 12.
10, 9, 8, 7, 6.
8, 7, 6, 5. Tu jeden szuka, a inni się...
Nie, znaczy tak.
A inni są przedmiotami, tak?
Ale tam kilku szuka, na przykład, nie wiem.
No nie wiem, wiadomo skąd zacząłem. Instrukcja to jest instrukcja.
O, jesteś... Nie, ty jesteś chowającym. Albo...
Nie wiem, wiadomo kim jest.
Ty się chowasz, no.
Skąd wiesz, że jestem chowającym?
<laughs> No przecież patrz, a nie, bo jeszcze nie ma, dobra. <laughs> 2, 2, 1. Patrzymy. Chowasz się! Jak się zamieniają?
Nie wiem.
O!
Jestem paletką.
Prawym!
Tak, prawym.
Znaczy lewym.
Prawym, a... A już strzela.
Lewym. Weź szybko gdzieś uciekaj.
No gdzie?
<laughs> No przecież nikogo nie ma, uciekaj.
Cicho, przecież jest tam ten koleś, nie widzisz? O. Podejrzana taka paletka tutaj.
<laughs> Tu schowaj się. <laughs> Rusz się. <laughs> Uciekaj. Uciekaj.
A jak pod stół mogę?
<laughs> No chyba tak.
Ej, cio.
Ej, tu powinno nie być podejrzane, bo jak to jest piłka do sportu.
Nie można znaleźć. A jak nacisnę prawy? Aha, tu już nie jestem paletką. Dobra.
<laughs>
Przecież on mnie nie znajdzie ten typ. Tak to same o.
O, tu między tym kartonem i tu. Tu się schowaj. No nie da się. <laughs> Ja cię nie widzi.
A ty byś mnie widział?
<laughs> No ja bym cię widział.
To jest jakiś ekspozór. Co to znaczy?
To chyba o to, że ktoś jest blisko. To bardzo.
To dwóch... Ile szuka, bo nie wiem. Jeden tylko chyba.
No chyba jeden lub kilku.
On nie znajdzie nas.
<laughs> Oni jeszcze jakby się... Weź się za z innego.
Zabił mnie. A to cham.
No i teraz ja chcę.
A to cham. Dobra, sprawdzimy kolejną gierkę.
Tak. A teraz ja chcę.
Nie ty, dzisiaj ja nagrywam odcinek.
Dobrze.
Zobaczymy, co jeszcze mamy. City jakiś Builder, Free Climb. Najbardziej popularny free game. To jest chyba bardzo też 13 tysięcy osób.
Ale tamto ucieczka z szkoły była 19.
No ale dobra, no ja nie wiem, o co w tym chodzi, no. Bo to...
Galactic Royale 300 ileś osób. O, Arsenał 0 osób.
Arsenal?
<laughs> Jeszcze ta muzyczka.
To jest Arsenal?
No, jeszcze ta muzyczka.
Nie no.
Ty. No tu 0 osób.
Jak oni to mogli zerżnąć wszystkie gry z Robloxa i wrzucić? To wygląda jak Fortnite połączone z Robloxem, połączone nie wiem z czym jeszcze.
Z Minecraftem i Brawl Starsem trochę. Bo w Brawl Starsie się robi.
No czekaj, bo tutaj coś się...
Bloki kwadratowe.
To jest też wstępna wersja, więc mogą być jakieś błędy. No i tutaj mamy jakiś pewnie błąd, bo się nic nie dzieje. Dobra, zagramy coś innego. Co by tu zagrać?
Na dole to coraz mniej osób. O, Arsenał. O, jedna osoba Arsenał.
No to będę ja.
A no to to.
<laughs> Dobra, to widać, że jeszcze mało osób ma to zainstalowane.
O.
Wejdziemy to, co na samej górze jest, tak? Czyli te najbardziej polecane, popularne gry. City Builder, 27 tysięcy osób. Jakiś Nuke Game.
Nuke! Nuke!
Dobra, zobaczymy to.
Chyba tu się wysadza domy.
Wysadzać domy?
<laughs>
Piszcie też w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona gra na Robloxa.
Moja...
Arsenal, moja. A twoja?
Ja już...
Adopt Me?
Nie, ja już to nie gram.
<laughs> Ej, nie grasz już?
Już nie gram, to jest... Ja teraz Speed Simulator. Speedrun, dokładnie.
Speedrun. Dobra.
O!
Jesteśmy.
O! O!
Trzy osoby są tylko.
O, masz pistolet. To jak Arsenał. Chyba.
Nie gra Arsenal. A to laguje. Bardzo laguje.
Weź spróbuj coś celować.
No celować, ja bym chciał przeżyć.
Blisko jest. No skocz. Przez szybę. Typ.
O Jezu, jakie lagi.
Nie no, twój aim to 0.
Ale jakie lagi.
Daj raz spróbować.
Co tu się stało? Nie dam ci. Będziesz miał, później sobie spróbujesz.
Ej.
Dzisiaj ja. Dzisiaj ja testuję. Jak będzie na drugim kompie, to będziemy testować na dwa. Ło, jakie sztuczki.
No. <laughs> No to przecież ciebie ty straciłeś 30 KP przez ten upadek.
Patrz. Gdzie on się schował?
<laughs> No on biega za tobą.
Nie biega.
No biega. O, 30 aimbot. Patrzcie, aimbot.
Patrzcie, dojadę go.
Aimbot.
To jakiś sześciolatek.
<laughs> 6 lat.
Jaki log, jaki log! Dobra, inną. Ostatnią, ostatnią, ostatnią.
No ja.
Jeszcze widać, że to jest niedopasowane. To mnie zastanawia.
No.
35 typa.
A to jest Tycoon.
Możecie zobacz, dać plusik, możecie dać minusik, możecie dać ten raport, jakieś inne takie.
Report. Reportuje się.
Gdzie mi się tu ładujesz?
No.
Dobra, ostatnia, ostatnia, ostatnia gra, która uzależnia.
Ostatnia.
I co to może być?
To jest Tycoon.
Tycoon? A to znaczy Tycoon.
Że się buduje.
O nie.
Takie wille i tak dalej. Jeszcze, że Tycoon był w Robloxie. Były tylko 3 gry w Robloxie. Symulatory, oby i Tycoony.
Ciekawe, czy będzie to niszczenie to, że idzie, jak to się nazywa, huragan i niszczy wszystko.
O, ten. Natural coś tam. O tak, to jest. Tak, to jest to. To jest to. Jeszcze nie wiem właśnie.
No i co tu robisz?
<laughs>
Spację mam wszędzie ponaciskać?
No i dobra, ja tutaj chodzi.
Dobra.
O, E.
O, mogę kupić. Ale mam tylko 100 kasy.
No.
G.
O.
V.
V. E.
Nie, którym się skacze?
No spacją.
I co tu się buduje?
Nie wiem. <laughs>
Na co zbudujesz w Robloxie?
No buduję jakieś domy i tak dalej. Tam się potem bijemy. Kaniszek.
Dobra, nie wiem, nie wiem. Za stary jestem.
Tak. Weź jeszcze customize.
No dobra, ostatnie. Nie, tamto będzie ostatnie, ale dobra. To.
Speedrun? Ty speedrun?
Gdzie jest speedrun?
Tu speedrun!
No to speedrun będzie ostatni jednak.
No to akurat to, co gram na Robloxie. Speedrun Simulator.
I co tu się robi?
Nie wiem, speedrunuję.
A co znaczy speedrun? Szybko biegać, tak?
Speedrun, czyli... Nie, najszybsze przejście.
Szybszy przycisk. Run to jest bieganie, tak?
Tak.
A speed to jest szybkość.
Speed? Szybkość.
Czyli szybko biegać.
Szybko biegaj. Szybkie bieganie.
Szybko biegaj, szybko biegaj. Ciekawa, ciekawa gra.
A
Dość ciekawa. Myślę, że to nie był ostatni odcinek.
są samoloty!
Gdzie są samoloty? No to jest, no, gra jest dopiero jakby no, wstępny dostęp, więc wiecie, nie?
Tu masz!
Czyżby no, Roblox uciekł i crayta?
Krajda! O. Speedrun. A, musisz skakać.
Matko, tylko jeden minus to jest lagowanie straszne.
Coś nie wiem gdzie.
Można przeskoczyć?
No. Ty jak to zrobisz, że szybciej biegasz?
Nie wiem.
Ale to musisz tak na raz, że biegniesz i skaczesz. I w ostatnim momencie musisz skoczyć.
Gdzie wskoczyłem?
No już przeszłeś.
No gdzie?
No i teraz musisz na tym.
No to jest trudniej.
<laughs> No troszkę tak. No dobra, biegnij.
Nie, boję się. Nie wiem, czy na łódkę najpierw.
<laughs> Nie na łódkę, na tą platformę. Na platformę ciągle, a nie na łódki.
Jest, dałem się.
Na tę platformę. To jest trochę lepsze, bo tam to masz. <gasps> Tu. <laughs> To jest speedrunowiec.
A to grasz w Robloxie?
No i trochę inne.
A co tam, czym to się różni?
No, że tam się zbiera takie kuleczki i są inne światy.
I co to jest? Jak w to wlezę?
Ty jesteś drugi? Jesteś drugi? Z najlepszych.
A?
Bo chłop ma piąty. Ty, chłopca jest speedrunnerem.
Tak, cicho.
Speedrunner. Skacz. O, speedrun. Speedrun. Jum. A ktoś ci przy... A bo tu jest, każdy jest na innym. Dobra, no to
Mhm, to jest, trzeba przeskoczyć.
musisz skoczyć. To się da skoczyć. Tego jest chyba, nie wiem. Tu.
Dobra.
<laughs> O, bo jaki parkurowy.
No idzie teraz?
No nie wiem. O tam, tu. Jub. Tam.
Dobra, już widzę.
Tam. I jest portal.
Nie!
O! O! No ale na początku jesteś.
Od nowa.
Ale jesteś drugi. Bum.
Ej, wciągająca jest ta gierka. Ciekawe, czy jest też na telefon. Sprawdzimy, jak będzie.
Ja, ale jak się zatrzymasz na ścianie, to coś ci jakoś zalicza. Nie wiem. No.
Gdzie teraz?
<laughs> Teraz musisz na raz.
A nie, cofam się chyba.
Czekaj, daj mi to.
Nie, moment. To już daj mi to. Tak, cofam.
Ej, to są chyba dwa przejścia. Ale tam jest szybciej do portalu.
No idę tam właśnie.
Ale to na raz trzeba. Biegniesz już. Bez zatrzymania. I skaczesz. Ja to umiem.
Nie, dobra. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. On wszystko umie, on wszystko potrafi.
Tak. No. Ty za pierwszy poziomowy ten.
Nie wiem, gdzie tu się... Story, custom, tu sobie później tą babę może zmienić. Tutaj macie sklep. Prawie by mamy pierwszy poziom.
No i za to się tam coś zostaje. Nie, tu play.
Tak.
O.
Wow, dobra, elo.
No, elo.
Piszcie, kto gra.